Witam na kanale Downhill Ciężki Handel. Jak wiadomo, mamy zimę, nie zawsze da się jeździć na dużym rowerze. Oczywiście mieszkam w Anglii, także jest to troszkę łatwiejsze niż w Polsce, ale i tak mimo wszystko czasami pogoda po prostu uniemożliwia jazdę. Dlatego zima tutaj to taki czas jazdy bardziej na dircie. Ja w tym temacie jestem nowicjuszem. W zeszłym roku kupiłem sobie dirta za naprawdę śmieszne pieniądze i mało na nim jeździłem. W tym roku troszkę więcej i będę sobie go powoli ulepszać. Dzisiaj zajmę się korbą. Pokażę, jak wymienić support i korbę wraz z zębatką w takim rowerze. Ja w tym momencie mam korbę i support taki typowy jak z BMX-a, a będę wsadzał Shimano Saint, czyli taką bardzo znaną, bardzo dobrze znaną korbę z rowerów górskich. Dobra, ja zabieram się do pracy. Jak tutaj na wieszaku mam wręcz sałatkę dirtów. Tylko jeden z nich jest mój. Dwa dirty są moich kolegów. Muszę to tutaj teraz odgrzebać, żeby dostać się do mojego. W taki sprytny sposób to wszystko jest powieszone. No to jest Saracen mojego kumpla na pierwszy strzał, a za nim jest mój Specialized P1 i tutaj pacjent, czyli korba i zębatka. Rower mam już na wieszaku. W pierwszej kolejności odkręcam tą korbę, ale w sumie to może najpierw koło, żebym mógł zrzucić łańcuch. Tak, odkręcę koło, popuszczę sobie tutaj te napinacze z obydwu stron i to ułatwi mi zrzucenie łańcucha. Koło mam już zdjęte, poszło łatwo i teraz zabieram się za korbę. Z tego co pamiętam, jedna z tych śrub jest obrobiona, dlatego będę tutaj musiał coś kombinować. Zobaczymy, na co wpadnę. Ok, jedną z tych śrub udało mi się odkręcić. Drugą niestety musiałem przepiłować w połowie, ponieważ był tutaj obrobiony slot na klucz imbusowy. Teraz tak, odkręcam sobie tą śrubę i z tej strony korba gładko wychodzi. Następnie poprzez uderzenie gumowym młoteczkiem Wyciągam korbę z roweru. Kolejnym krokiem jest odkręcenie już tego bottom bracketu. Ja tutaj, używając takiego średniej jakości klucza numer 36, jakimś cudem poluzowałem tę stronę. Tamta była już całkiem poluzowana. I widzę tutaj całkiem fajną sprawę. Otóż ten bracket ma dwa łożyska, co dodaje dodatkowej sztywności, ale chyba nie zaglądał tutaj nikt przez 10 lat, bo są tak zajechane, że to z tych łożysk jest po prostu sałatka. Jeszcze się obracają, ale wykorzystuję to, że mam tutaj to wszystko rozebrane. Troszkę to oczyszczę. I teraz w miejsce sterek trzeba dobrze nacelować ten dobry, drobny gwint. Nie daję spacerów, a jeżeli będę musiał, bo korba gdzieś będzie haczyć, no to wtedy dam. Po zamontowaniu tak to wygląda. Jeszcze przed założeniem tej korby muszę odkręcić ten bashguard i będę wymieniał zębatkę na trochę mniejszą. W zasadzie na najmniejszą, jaka była dostępna do tej korby. 30 zębów. Rower będzie na pewno szybszy. Muszę odkręcić te kominy. Ten trzyma mocno, zaraz do niego wrócę. No i teraz będzie problem, bo nie mam takiego szerokiego śrubokręta, żeby to złapać. Mam drobny problem z odkręceniem ostatniego komina, ponieważ kręci się w środku. Próbowałem już różnych sposobów i musiałem pojechać do sklepu po szeroki śrubokręt. Mam nadzieję, że to wystarczy, bo jeżeli nie, to mam kłopoty. No i poszło. <laughs> Kurczę, wystarczyło zajechać po dobry śrubokręt i sprawa rozwiązana w 3 sekundy, a ja męczyłem się z tym, no chyba z godzinę.
Leci mi dzisiaj wszystko na ziemię. Pracuję trochę w pośpiechu, bo prawdopodobnie jadę dzisiaj jeszcze odebrać rower do Cardiff. Będę miał za 2 godziny drogi, a jeszcze nie jadłem obiadu. I tak poskładaną zębatkę montuję do rowera. Przy okazji całkiem nieźle się prezentuje, no nie? Jak się okazało, był mi potrzebny jeden spacer po stronie zębatki, ponieważ korba była stanowczo za blisko ramy. Naprawdę była na milimetry, chyba nawet na jeden. Teraz już przykręcam korbę. Dobra, wrzucam tylnie koło. Okaże się, czy łańcuch jest wystarczająco długi. Jeśli nie, to muszę jeszcze kupić łańcuch. Obawiam się, że jest on za krótki. Tak myślałem. Dobra. To tyle na dziś. Mam za krótki łańcuch, muszę dokupić dłuższy. Dobra, mam już łańcuch. Zabieram się za włożenie go do rowera. Zobaczymy, jak się to będzie prezentować. Ten łańcuch i tak już był bardzo zużyty. Także nawet dobrze, że jest za krótki, bo już jest taki też pordzewiały. To sobie go wymienię. Stary łańcuch zdemontowany. Wyrzucam do kosza i zakładam nowy. No, tutaj na długość na pewno wystarczy. Zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Przypomniałem sobie, jak zacząłem wrzucać koło. Otóż jest tutaj jedna urwana szprycha. I zanim to koło wrzucę, muszę skorzystać z okazji, że mam je tu na zewnątrz i muszę to naprawić.
Dobra, nipel mam na zewnątrz. Teraz zastosuję taki trik na włożenie nipla, żeby on gdzieś tam nie wpadł w tą wolną powierzchnię w obręczy. No i w ten sposób wymieniłem sobie szybko nipla. To teraz mogę wrzucić koło. Zobaczymy, czy uda mi się użyć spinki, która jest dołączona w zestawie. W ten sposób łańcuch mam na rowerze. Odkręcam trochę napinacze. Dobra, mam już założony łańcuch. Tak się to prezentuje. No, udało mi się wkręcić korbę sobie do rowera i wam, że robię tylko z korbą, ponieważ mam tutaj coś specjalnego. <laughs> Jak myślicie, co to jest? Domyślacie się już? Boom. Nowy, nie nowy amortyzator do mojego dirta. Tajemniczej marki. Udało mi się kupić w bardzo dobrej cenie używany amortyzator. Nigdy w życiu tego wcześniej nie widziałem. Nie widziałem, żeby jeździło na żadnym rowerze. Ale spodobał mi się i postanowiłem przetestować, bo cena była naprawdę, naprawdę kusząca. Jest to amortyzator RST Jump Space, czy jakoś tak. I będę go teraz montował do mojego roweru. Na pierwszy ogień oczywiście odkręcam mostek wraz z kierownicą. Myślę, że to pójdzie szybko. Mam nadzieję, że łożyska w headsecie nie są jakoś bardzo zajechane. Dobra, bieżnię odzyskaną ze starego widelca muszę umieścić w nowym.
Dobra, siedzi jak należy. Troszkę smaru. Wrzucam to nieszczęsne łożysko. I znowu trochę smaru. I amortyzator wędruje do roweru. Jest jeszcze jedna rzecz, jaką muszę zrobić. Nowy amortyzator ma oś 20 mm, tu mam QR9, ale dokupiłem sobie już adaptery i teraz je wymienię. No i drugi poszedł trochę lepiej. Przy okazji sprawdzam stan łożysk. Jest. Tu mam adaptery. Ważne, żeby założyć to zabezpieczenie. I druga strona gotowa. Dobra, wrzucam koło do roweru. No i praktycznie rower skończony. W dzisiejszym odcinku to już chyba wszystko. Tak rower prezentuje się w tym momencie. Nie jest to jeszcze w pełni ukończony projekt. Mam zamiar pomalować ramę, ponieważ ona wcześniej była biała. Poprzedni właściciel pomalował ją na czarno, ale nie najlepiej. Dlatego Ewa sobie ją pomaluje i do wymiany jeszcze będzie tylnie koło. I może wsadzę piastę jakąś troszkę lepszą, bo ta jest na łożyskach kulkowych. Takich otwartych, nie są to łożyska maszynowe. Dlatego trzeba z tym często walczyć, żeby to nie miało luzu, żeby się trzymało. Dobra. To już chyba wszystko. Aha, będę zmieniał jeszcze mostek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć.